Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Rzymianin dwadzieścia dwa. Zapraszam na kolejny odcinek obiektywnego oceniania, a dziś przyjrzymy się autobusowi Setra S dwieście piętnaście U L w wersji jeden kropka jeden. Także jest to wersja, e, z małą poprawką, aktualizacją. E, miejcie to na uwadze. E, no i słuchajcie, przyjrzymy się na początku wyglądowi, mm, po kolei. E, no więc, e, ogólnie powiem Wam tak. Model prezentuje się bardzo, bardzo ładnie. E, uważam, że jak najbardziej trzyma poziom, e, wykonania, mm, taki jak tutaj prezentują nam, e, swoje autobusy podstawowe, czy chociażby piętrowe many, czy przegubowy, e, man. Także jest naprawdę, e, ładnie. Zobaczcie, e, mnóstwo różnych tutaj, e, detali, niby te, e, klamki, nad nimi światła obrysowe, e, fajnie wykonane koła, tutaj bez tych, e, ozdobnych, e, nakładek w tej wersji, którą tutaj wybrałem. E, rura wydechowa, e, zobaczcie pod spód, jak wygląda. E, jest zawieszenie, jest, e, silnik pokazany, przednie zawieszenie również, także z zewnątrz naprawdę ładnie. E, środeczek również bardzo fajnie, e, wykonany. Tutaj mamy, e, kamerkę przy drzwiach. Moim zdaniem naprawdę dobra robota, jeśli chodzi o wygląd. E, I tutaj nie mam osobiście ja ze swojej strony naprawdę większych zastrzeżeń. E, no i teraz, e, przejdziemy sobie do drugiej kwestii, e, do funkcjonalności. Zaczniemy sobie od, e, zewnętrznej strony, e, modelu oczywiście. E, no i pierwsze, mamy tutaj przycisk ukryty w tym miejscu, w którym otworzymy sobie drzwi i również oczywiście zamkniemy. E, następnie, e, jest tutaj takie, e, opcja, e, otwarcia, e, multum różnych klap po każdej, e, stronie. Zobaczcie, ile tego jest. Tutaj mamy jeszcze jakieś dodatkowo, e, tablice wstawiane. E, no to już są naprawdę takie, e, gadżety pierdoły. E, dodatkowo jeszcze tutaj, o, zobaczcie. No nie, właściwie tutaj kiedyś była taka opcja, e, w wersji beta, bo to już jest oficjalna wersja. W wersji beta można było wysunąć te akumulatory. Tutaj już, e, tego nie ma. E, następnie mamy tutaj i lecimy dalej.
Proszę bardzo, teraz już jest wszystko pootwierane. No więc moim zdaniem jest to taki gadżet całkowicie dla mnie zbędny. I dlaczego tutaj no muszę się przyczepić jeszcze bardziej w tej kwestii? Po pierwsze, jest tutaj błąd w tym, w tej klapie ostatniej, klapie silnika. Zobaczcie, tablica rejestracyjna pozostaje na swoim miejscu. No więc od razu może zacznę. Ten błąd za, odejmuje tutaj od ceny końcow-, od ceny końcowej modelu pół punkta. No spokojnie można było to usunąć. Natomiast te wszystkie klapy i taką złożoną, no, bardzo bogato zrobioną tą kwestię tutaj zawieszenia pracującego chociażby podczas jazdy, bo to już jest też funkcjonalność oczywiście, to wszystko wpływa na optymalizację modelu. Dobrze, pozamykajmy tutaj to wszystko. No więc ta optymalizacja moim zdaniem leży, po prostu leży. Nic się z nią tutaj w większej części nie zmieniło moim zdaniem względem tego, co było w wersji beta, a co jest te, teraz. Właściwie w wersji beta praco-, był pracujący silnik. Tutaj usunięto animację silnika, łącznie chyba z tą animacją y, wysuwanych akumulatorów. To także optymalizacja po prostu leży. Przesadzono, po prostu moim zdaniem przesadzono z tymi pierdołami niepotrzebnymi. Wszystkie te klapy bym to od razu pousuwał. To jest niepotrzebne, tak samo bym silnik usunął, który tutaj no faktycznie jest niewidoczny. Te akumulatory już niechby zostały, ale silnik byłby niewidoczny, a tutaj bym to po prostu zakrył normalnie, tak jak w tej części jest. Aby odchudzić ten model, bo on jest po prostu strasznie ciężki. Dobra, to mamy te klapy omówione. Teraz jeszcze tak, mamy szyby oczywiście otwierane. Tutaj po dwie na stronę, no i jeszcze mamy szybę przy stanowisku kierowcy. Jeśli chodzi o szyberdachy, to one tutaj z zewnątrz nie działają. Robimy sobie tutaj środek, zaglądamy. No oczywiście to samo okna. Tutaj mamy przyciski stop w kilku miejscach umieszczone, jak, jak zwrócicie uwagę.
Następnie, jeśli chodzi o otwieranie awaryjnych drzwi, tutaj nie ma czegoś takiego. Model był bardzo długi okres czasu jako, dostępny jako beta. W pełnej wersji nie zdecydowano się na taką aktualizację, żeby możliwość była otwarcia awaryjnego drzwi. Tutaj ze środka, z pokładu również nie możemy otworzyć szyberdachów. No i jeszcze tutaj ta kamerka. Mam nadzieję, że nic tutaj nie pominę. I stanowisko kierowcy. No więc tutaj te dodatkowe rzeczy, które widzicie, chowamy z powrotem. One są w tym luku bagażowym dostępne. Właśnie, szyberdachy otwieramy tutaj za pomocą tych kręteł. No, zobaczcie sobie. Mamy tutaj oczywiście trzy tryby. Ja wam spróbuję. zero. Zobaczymy. O, teraz mamy tak. I jeszcze ostatnia pozycja oczywiście w ten sposób. W ten sposób możemy jedynie otworzyć sobie szyberdachy. Tutaj mamy radyjko, no i całe stanowisko kierowcy. W większości przyciski działają i mają przypisaną funkcję. Tutaj są na przykład dwa przyciski, taka atrapa. Nie jest to moim zdaniem żaden minus. Ogrzewanie lusterka. Wyłączono tą funkcję, ona w, w tym modelu nie działa, nie działała także w wersji beta. No tak to wygląda. Oczywiście sprzedaż biletów standardowo. Roletka. Ta szyba tutaj to już pokazywałem z zewnątrz. <clears throat> Sterownik jest do góry. W tym akurat modelu, w tej wersji, gdzie mamy Matrixa zainstalowanego wyświetlacza. Normalnie jest on tutaj w tym miejscu, panel jest aktywny i tutaj obsługujemy te przesuwane rolki z treścią i z numerem linii. I cóż dalej? No więc właśnie, jeszcze kolejna kwestia. Zastanawiam się, dlaczego nie umieszczono kamery poprawnie. Pierwszej tutaj wystarczyło tylko przesunąć ją troszeczkę i już by było dobrze. A tak jest standardowo w ten sposób umieszczona. A druga kamera nie wiem dlaczego jest w ten sposób umieszczona, skoro mogła być w ten sposób umieszczona. Znacznie ułatwiłoby to nam obsługę tego autobusu. Ja teraz włączę zasilanie. No tutaj mamy oczywiście linię Road Zil. Tutaj jest Wszystko po staremu. Obsługa jest bardzo prosta, intuicyjna. Można było taką kamerę zastosować i za no te głupio po prostu rozmieszczone te kamery dodatkowe, bo reszta kamer jest jak najbardziej w porządku. Mi to jak najbardziej tutaj nie przeszkadza. Zrobimy sobie reset kamer na spację. No te dwie kamery, tu jest home, tutaj jest insert. Co za te, za te umieszczenie kamer odejmuje pół punkta znów, to już mamy minus jeden punkt. <clears throat> No i aha, i no i ostatnia kwestia pozostaje udźwiękowienie. Klaksonik, a wycieraczki. Bardzo fajny dźwięk, to jak taka guma charakterystyczna. Kierunkowskaz, klaksonik, a praca silnika. Może stąd na początku. Zamknę tutaj to okno, żebyście słyszeli tylko silnik. No moim zdaniem tutaj jest jak najbardziej zmiana na plus, jest to jak najbardziej realny dźwięk. W końcu, bo w wersji beta tak nie było. Fajnie tak tyrkocze. No i jeszcze tutaj może z tyłu. Światła, wszystko fajnie działa. Te przeciwmgielne sprawdzałem wcześniej, chyba też działały. No zaraz. Nie, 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 nie. Tutaj. O, dokładnie. Ładnie to wszystko działa. Naprawdę bardzo fajny model. I właściwie podsumowując, jeszcze raz powtórzę te dwa minusy, które już wymieniłem. Pierwszy, za tutaj błąd z tą tablicą rejestracyjną z tyłu. Pół punkta. Drugi za błędnie umieszczone kamery, te skróty insert oraz home. To już jest minus jeden punkt. No i niestety, najważniejszy minus, który dla większości z Was zdyskwalifikuje ten model już na starcie, bowiem straszna optymalizacja. Moje prywatne odczucie jest tak, że naprawdę niewiele się zmieniło od wersji beta. Poza tym, że wyłączono tą animację silnika, jest, teraz silnik jest nieruchomy, zresztą proszę bardzo.
Na dowód, żeby nie było. No tutaj nie przybyło jakiej, jakoś właśnie pod tym względem płynności w grze, prowadząc ten autobus niestety. A mogło być znacznie, znacznie lepiej. I właśnie za tą fatalną optymalizację odejmuję kolejne dwa punkty, co łącznie... Aha, no właśnie, jeszcze też dźwięki drzwi jak najbardziej są na plus. O tej kwestii zapomniałem, widzicie. Jak najbardziej dla mnie na plus kwestia. Więc yy, ocena końcowa minus trzy punkty łącznie, czyli siódemka. Z łącznej puli dziesięciu punktów. Ode mnie jest siódemka. Gdyby, słuchajcie, gdyby to były tylko te dwa skromne minusy tablicy rejestracyjnej czy kamery, to ja sobie to mogę zmienić. Te kamery to jest łatwizna, zresztą takie modyfikacje robię. Być może zrobię nawet do tego modelu. Nie wiem jeszcze, ale, ale optymalizacja leży jak dla mnie i to jest największy minus. Wiadomo, że OMSI jest wymagającą grą i tutaj twórcy autobusów muszą brać to pod uwagę. Niestety tutaj po, twórcy poszli po całości, wykonali naprawdę ładny model, ale niestety wymagający dobrego komputera. Także jeszcze raz się powtórzę, ocena siedem na dziesięć. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.